Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, ja się zastanawiam, skąd się biorą tak naprawdę takie obrzydliwcza, to mówię celowo, w tym polskim świecie kultury, w świecie dziennikarskim, jak ta Eliza Michalik. To jest coś, co z natury jest odpychające, ale nie do końca jest tak naprawdę, drodzy Państwo, zrozumiałe. To jest nie do końca zrozumiałe, no bo jak coś takiego w ogóle mogło powstać? Tak więc dzisiaj będziemy mówili o tym największym sekrecie. W zasadzie ja myślę, że to jest nawet ukrywany sekret Elizy Michalik. Ukrywany, no bo ona wiele rzeczy tak naprawdę ukrywa, no ale ten szczegół tak naprawdę, ja bym powiedział taki kod genetyczny, który towarzyszy temu nieszczęsnemu życiu, no to je będzie, wydaje mi się, w tej sytuacji będzie ukrywany, albo będzie chciał być przez nią ukrywany jak najdłużej, prawda, żeby nikt absolutnie się o tym nie dowiedział. Także dzisiaj będziemy, drodzy Państwo, o tym mówili, o Elizie Michalik. Ostatnio rozjechał ją Stanowski w tym swoim jednym ze swoich programów. Wiele powstało filmów o tej Elizie Michalik, prawda, o tej postaci takiej wątpliwej reputacji, ale szkodliwości bardzo dużej, szkodliwości czynu. Ona pomówiła tam oczywiście Stanowskiego, że mówiąc, że on przyjmował kasę od Ziobry, prawda, i tak dalej, i tak dalej. W gruncie rzeczy ona kiedyś była ukierunkowana na prawo, bo ona i miała się ze Zbigniewem Ziobro kontaktować i ubiegać się nawet o pracę w Ministerstwie Kultury za czasów PiSu. No i tam rzekomo miała nawet zostać rzecznikiem Ministerstwa Kultury, ale w tamtym czasie minister kultury, zdaje się, że Ujazdowski, stwierdził, że ta kobieta cierpi na dotkliwy w ogóle brak kultury, także tej posaty nie dostała. Ale to jest ta górka tych jej przewinień jest naprawdę bardzo duża. No jeszcze kiedyś przypomnijmy, bo tutaj cytuję, w Gazecie Polskiej prowadziła rubrykę Kącik homofoba na przykład, krytykując i wyśmiewając osoby homoseksualne. Następnie później, już za jakiś czas, była całkowicie na lewo, prawda, ulegając wszelkim wpływom tego lobby neomarksistowskiego. Chciałoby się nawet powiedzieć, że ona jest po prostu głupia z urzędu, bo jak się jej posłucha, jak się posłucha tego, co ona mówi, co ona robi, prawda, jak się zachowuje, to innego wrażenia odnieść nie można. To właśnie o niej powiedział kiedyś, albo do niej powiedział w jakimś tam studiu telewizyjnym, powiedział do niej Korwin, czy pani jest chora psychicznie? Oprócz tego, drodzy Państwo, bo to, że jest takie, to jest takie dziennikarstwo naprawdę najgorszego sortu. Takich dziennikarzy już dzisiaj jest bardzo dużo.
No jest, no niestety, ale oprócz tego ona ma tendencję do okradania ludzi i to, że dopuszcza się tego plagiatu po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci, po raz czwarty, po raz piąty i nie ponosi z tego tytułu żadnych konsekwencji tak naprawdę, bo to, że kradnie te myśli komuś, bo to jest kradzież intelektualna, prawda? Najgorsza ze wszystkich kradzieży to jest tak naprawdę, bo ostatnio ukradła przecież tekst Leszka Balcerowicza sprzed bodaj ich tam, nie wiem, dobrych chyba kilkunastu lat, przywłaszczyła sobie, żeby gdzieś ten tekst tam opublikować, żeby wziąć pieniądze za to, że posługuje się czyjąś własnością intelektualną, ale tych zarzutów o naruszenie praw autorskich w jej tak zwanej karierze dziennikarskiej było znacznie więcej, to nawet nie ma sensu, prawda, o tym wspominać. Ona sama się tego wypiera, no ale sami państwo wiecie, jak to wygląda. Jest to najgorsza po prostu kradzież w moim mniemaniu, bo jeśli się kradnie czyjeś myśli, to znaczy się, że się nie ma własnych myśli, a jak się nie ma własnych myśli, no to po prostu się nie ma umysłu. I to jest rzecz, która mnie najbardziej po prostu tutaj odpycha u niej. Ja się po prostu tym brzydzę. Nie jestem w stanie tego tolerować, a takich ludzi szanować, no niestety nie mogę. Szukałem trochę informacji na temat tej Elizy Michalik. Okazuje się, że nie ma tych informacji w sieci. Eliza Michalik urodziła się w 1976 roku. Kwestia jej wykształcenia nie jest znana. No jak to nie jest znana kwestia jej wykształcenia? No to jest dziennikarką, jest promowana przez, prawda, jakieś w tej chwili lobby elity neomarksistowskie. Jej pochodzenie również pozostaje niepewne. No to skąd ona się tak naprawdę wzięła? Jeśli ona kradnie czyjeś myśli intelektualne, to wszelkie wyższe wykształcenie, nawet gdyby je posiadała, należałoby natychmiastowo sprawdzić i zrewidować, czy czasami nie ukradła komuś po prostu jego pracy, jego myśli. Więc tyle mamy informacji o tej nieszczęsnej Elizie Michalik, bo jakby nie ma sensu teraz przecież powtarzać tego wszystkiego, co o niej już w internecie powiedziano. Po co to powielać? No to państwo na pewno też śmialiście się po obejrzeniu na przykład materiału Stanowskiego, w którym to krytykuje właśnie Elizę Michalik, ale ja dzisiaj dodatkowo zobaczyłem jeszcze dwa, nawet powiedziałbym wyśmienite filmy robione tam przez jakichś niezależnych autorów internetowych. No świetna jest z tego, no beka jest z tego po prostu nieprzeciętna. Ale wróćmy do tego wątku głównego, podstawowego. Największy sekret po prostu Elizy Michalik. To jest coś takiego, ten kod genetyczny w zasadzie, no bo jak to inaczej nazwać, który ona ukrywa. No bo jak przywłaszcza własność intelektualną, no to też tutaj, prawda, wolałaby, żeby te sprawy raczej na wierzch nie wychodziły. Ale tego O czym teraz Państwu powiem, no to z całą pewnością Eliza Michalik wstydziłaby się i też chciałaby, żeby to, co zaraz o niej powiem, żeby także pozostało w ukryciu. No bo ja w dalszym ciągu stawiam to pytanie, drodzy Państwo, skąd się ona wzięła? Skąd się ta niezmierzona w ogóle głupota wylała do tego polskiego internetu? No i drodzy Państwo, wziąłem, wpisałem, wszedłem sobie na stronę Wikipedii, tutaj widzę, że Eliza Michalik urodziła się 3 października 1976 roku. I to jest tutaj podkreślone, ten tekst oczywiście wyróżniony, jak się kliknie, to można, prawda, zostać przekierowanym na stronę urodzeni 3 października. I ja tutaj, drodzy Państwo, patrzę, co tutaj jest napisane. I teraz słuchajcie, bo to naprawdę, no to jest swego rodzaju, to jest taki ludzie urodzeni w danym dniu, tak jak Tusk na przykład, prawda, no jest patologicznym kłamcą, jest bandytą, ale on się taki urodził, no to niewiele da się zrobić w ogóle w tej sprawie. No to jest takie czyste zło, no. Przyszło to na świat po prostu, żeby szkodzić. Urodziło się zdeformowane. Ale tutaj, drodzy Państwo, słuchajcie teraz. Nie da się niestety powiedzieć, by człowiek urodzony w dniu 3 października przejawiał szczególną duchową głębię. Ponieważ wprawdzie ma on jakieś poczucie estetyczne i pewien smak, ale tylko w płytkim zakresie. No i jak ja to, drodzy Państwo, po prostu przeczytałem, no to mówię, no ta zagadka wydaje się być już teraz po prostu rozwiązana. Pewien smak, ale tylko w płytkim zakresie. Nie zastanawia się nad istotą świata, ani nie zadaje sobie ważnych egzystencjalnych pytań. Także dlatego, że brakuje mu do tego również inteligencji. No ludzie, no co powiecie teraz na to po prostu? No przecież to jest skrojone pod nią po prostu ewidentnie. To jest jakby, no nie wiem, strzał w dziesiątkę to jest jeszcze mało, to jest mało powiedziane. To jest ten cały portret, ta istota, ta esencja w ogóle Elizy Michalik. No bo jakie inne wnioski tutaj wyciągać? No po prostu jest głupia z natury, z urodzenia jest ułomna, no tak. Tak się niestety stało, takie przypadki, takie wybryki natury też się pojawiają. I to, co teraz Państwu oczywiście tutaj ujawniłem, to też w pewnym sensie obrazuje tę całość, prawda, jej zachowań. No to nie ma, jest bardzo płytką osobą, brakuje jej inteligencji, nie ma głębi w ogóle żadnej, żadnych pytań nie zadaje. To jest taka systemowa ścierka O dużym poczuciu tych ambicji, bo ona by chciała i karierę zrobić. No ale to jest głupie, jak już mówię, z urzędu. No to jest coś, co należałoby opieką otoczyć, zabraniać dostępu do mediów i ciągnięcia ludzi za sobą, bo tacy ludzie są w stanie, tacy ludzie, no <laughs> niestety ludzie, no to są te osobniszcza, prawda? Mogą zrobić więcej szkody niż pożytku, a ja już powiem od razu, że na pewno więcej szkody z tego będzie. Więc, drodzy Państwo, tak to po prostu wygląda. Tak jest, powiedzielibyśmy, ten portret, jej portret, chciałoby się powiedzieć, Elizy Michalik. Nic z tym niestety nie zrobimy. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.